Dzień dobry, witam Państwa. Razem ze mną na konferencji prasowej Filip Pawlik, mój pełnomocnik z Wielkopolski, pełnomocnik Agrounii z Wielkopolski oraz Jarosław Miściur, pełnomocnik na województwo lubelskie. Proszę Państwa, napisałem list otwarty do wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Będąc tutaj w Sejmie, widzę dokładnie to, co się dzieje, jak wyglądają obrady, jak wygląda zachowanie posłów Prawa i Sprawiedliwości i jak bardzo ich zachowanie różni się bardzo często od zachowań wyborców Prawa i Sprawiedliwości, którzy, dla których bardzo ważny jest patriotyzm, tradycja, ciężka praca yy, i znam bardzo często osoby, które na Prawo i Sprawiedliwość głosowały, które razem ze mną i razem z nami stały na barykadach, na protestach, często mieszkają w naszych miejscowościach i ja nie mogę zrozumieć tego, kiedy posłowie Prawa i Sprawiedliwości jeżdżą po Polsce lokalnej, kiedy rozmawiają i mówią, że tutaj w Sejmie osoby, które są związane z byłą opozycją, dzisiaj z tworzącym się rządem, to są osoby, które chcą tylko i wyłącznie źle dla Polski. Osoby, które wprowadzając zmiany, idąc do przodu, nie chcą uszanować innych wyborców. Ja mówię o tym jasno, że i ja, i działacze Agrounii będą stali na straży praw wyborców, też Prawa i Sprawiedliwości i dokładnie to widzimy. I dzisiaj staramy się też jasno rozdzielić wyborca PiSu, polityk PiSu. Wyborca PiSu, do którego my podchodzimy normalnie, ale też zapewniamy jasno, żeby nie mieszać. Dla nas politycy Prawa i Sprawiedliwości muszą być bardzo mocno rozliczeni. Tutaj nie może być polityki łagodności, nie może być łagodnego podejścia, nie może być zapomnienia tego, co dla Polski zrobili i dzisiaj nie może być też pohamowania do tego, że dzisiaj ciągle oni dzielą Polaków. Dlatego ja piszę jasno w liście o tym, że ta nić sympatii, która była między działaczami Agrounii, dzisiaj też członkami Koalicji Obywatelskiej, tej większościowej koalicji rządzącej, nie została zerwana i będziemy ją pielęgnowa- pielęgnować, a to wszystko, co też działo się i dzieje się, to nadrywanie tej sympatii przez polityków PiSu, będziemy jasno pokazywać, że to jest tylko i wyłącznie wątek polityczny, a tak naprawdę partyjny. Moje hasło wyborcze brzmiało: na straży praw twoich stać będę i na straży praw też wszystkich Wyborców, tych, którzy poszli oddać swoje głosy na Prawo i Sprawiedliwość. Mówię to wszystko, bo obserwując media publiczne, widząc przekaz polityków Prawa i Sprawiedliwości, ale także dziennikarzy, nie telewizji publicznej, a trzeba jasno powiedzieć szczujni, telewizji, która dzieli Polaków, telewizji, która mówi nieprawdę, telewizji, która wmawia, że tutaj na sali plenarnej, kiedy wchodzą politycy PiSu, to jest kultura. Ja od kilku dni słyszę chamstwo, wyzwiska, pogardę, poniżanie polityków wszystkich, którzy nie są z PiSu, od polityków Prawa i Sprawiedliwości. I ja chcę powiedzieć do mieszkańców Polski, do mieszkańców często Polski lokalnej, nie dajcie się zastraszyć i wmówić sobie, że wszystko, co nie jest PiSem, jest złe. Nie dajcie sobie wmówić, że zmiany, pójście do przodu, że macie się tego obawiać, bo dzisiaj wobec was wykorzystywana jest polityka strachu, polityka niepewności, polityka pogardy drugim człowiekiem i nie dawajcie sobie tego wmówić, bo wy sami tacy nie jesteście. Prawo i Sprawiedliwość straciło zdolności nie tylko większościowe w Sejmie, ale także te zdolności honorowe, które wmawiają wam, że oni je posiadali, oni je mieli. Ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby, żebyście wy też byli widoczni jako wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, żeby wasze sprawy, wasze potrzeby też były załatwiane. Razem ze mną Jarosław Miściur, który powie też o tym, jak to wygląda na ścianie wschodniej Polski.
Witam Państwa serdecznie. Ja pochodzę z regionu lubelskiego, regionu akurat, w którym Prawo i Sprawiedliwość miało dosyć duże poparcie. Wielokrotnie rozmawiając z wyborcami Prawa i Sprawiedliwości, oni często, nawet wcześniej, zgadzali się z tym, o czym mówimy, zgadzali się z tym, co proponujemy. Natomiast narracja, którą przedstawiało Prawo i Sprawiedliwość, kierunkowało poprzez zafałszowanie informacji, że tylko oni mają rację. Dzisiaj to zaczyna się zmieniać. Ja y, od pewnego czasu rozmawiam z ludźmi, którzy głosowali na Prawo i Sprawiedliwość i oni sami zadają pytanie, jak to teraz będzie. My mówimy otwarcie. My będziemy reprezentować wyborców, my będziemy stać po stronie ludzi, których, do których szliśmy z, ze swoim programem, ze swoim przekonaniem. I to nie jest tak, jak Prawo i Sprawiedliwość mówi, że ci ludzie zostaną dzisiaj sami i ci, co nowi przyszli, to zniszczą wszystko to, co oni zrobili. Nie. My jesteśmy po to, żeby dalej reprezentować tych ludzi.
Tak, i tutaj jasno też zapewniamy, że nic, co dane, nie będzie zabrane i nie dajcie sobie wmówić, bo ja to widzę, jak dzisiaj wręcz narracja Prawa i Sprawiedliwości kierowana jest w tym kierunku, żebyście za chwilę wyszli na ulicę i bronili tego, co zaraz możecie stracić, bo ktoś inny przejmie władzę. Nikt wam nic nie zabierze, a będziemy stali na straży też waszych praw i, i, i waszych potrzeb. Dlatego ja jeszcze raz mówię o tym, że To, czym kończę mój list, obiecuję stać i po waszej stronie i was wspierać i będę to robił. Taka jest moja, taka jest moja rola. Razem ze mną też Filip Pawlik z Wielkopolski. Filip, jak to wygląda?
Witam serdecznie. Szanowni Państwo, to, że telewizja publiczna zajmowała się szczuciem, to my wszyscy dobrze wiemy. To, że politycy PiSu tutaj w Warszawie zajmowali się szczuciem, to my też dobrze wiemy. Ale to, że lokalni politycy PiSu zaczęli zajmować się szczuciem ludzi, szczuciem na opozycję i na wszystkich tych, którym naprawdę zależy na zmianach, to już jest, nie jest normalne. To już nie jest dobre. To, że ludzie chcą zmian, to pokazała frekwencja bardzo wysoka w wyborach. I my tu razem jako Agrounia z Michałem, posłem Michałem Kołodziejczakiem na czele będziemy robić wszystko, będziemy pozyskiwać naszych ludzi, naszych wyborców i spełniać ich wymagania, ich oczekiwania. Tego właśnie zapewniamy. To było też naszym y, hasłem Michała w wyborach, a my będziemy dbać o to, żeby tak było. Dziękuję.
Ja też kończąc skieruję taki krótki apel do naszych kolegów z innych klubów i partii, które przejmują władzę. Ja apeluję, żeby z polityką łagodności do polityków PiSu skończyć. Ja wiem, że boimy się często weta prezydenta, ale tutaj musimy niestety zastosować taką metodę brutalną, kiedy jest mały pies, szczeniak i jego głaszcze się za złe zachowanie, to on później, będąc duży, gryzie, trzeba mu zakładać kaganiec, trzeba wprowadzać dodatkowe metody. I dzisiaj polityków PiSu trzeba skarcić za to, co robili do tej pory i nie bać się konsekwencji. Tutaj ta metoda wychowawcza, często wobec szczeniaków, musi zostać zachowana i ja apeluję, polityka łagodności do polityków PiSu musi zostać zakończona. Mówi się w ostatnich dniach też bardzo dużo o komisji, która powstanie w sprawie Pegasusa. Często też zapominamy o ofiarach tego szpiegowskiego oprogramowania, które niszczyło życie tych, którzy angażowali się w życie polityczne czy społeczne. Ja tylko przypomnę, że sam do dzisiaj nie wiem, dlaczego w moim telefonie był wgrany Pegasus. Chciałbym, żeby to było wyjaśnione, a ludzie, którzy za tym stoją, zostali bardzo mocno ukarani i też będę do tego, do tego dążył, bo do dzisiaj nikt nawet nie powiedział, dlaczego tak było. A proszę zwrócić uwagę, jestem jedną z niewielu osób, która była całkowicie poza układem politycznym, a już wtedy takie narzędzia były wykorzystywane, więc teraz naszym zadaniem jest też powołanie dobrej, sprawnej komisji, która bardzo szybko tą sprawę wyjaśni i będziemy mogli się czuć na tyle bezpiecznie, że też żaden z wyborców obecnych PiSu y, będzie mógł czuć, czuć bezpieczeństwo w naszym, w naszym kraju, w naszej Polsce. Dziękujemy bardzo. Dzięki.